Always look on the bright side of life.
Witam. W tym tutorialu pokażę inną bibliotekę, którą można wykorzystać do wczytywania plików. W poprzednim tutorialu używałem biblioteki CSV, którą widać tutaj. To ten cały kod tutaj usunę. Biblioteki, której użyję, ona się nazywa biblioteka NumPy. Biblioteka NumPy zasadniczo służy do obliczeń numerycznych, ale żeby ułatwić obliczenia numeryczne tak na komputerze, no to warto dorzucić dodatkowe funkcje, które będą coś tworzyły. I tak więc tutaj miałem przygotowany wcześniej plik dane 1.csv. Widać tutaj w pierwszej kolumnie 1, 2, 3, 4, a w drugiej kolumnie same trójki. I to, co zrobimy, to wykorzystamy gotową funkcję, która jest w bibliotece NumPy, do zaimportowania tych danych. Czyli importuję bibliotekę NumPy jako np, a następnie robię tak. Np.load, to jest plik tekstowy, więc używam plik loadtxt. Jest oczywiście polecenie load, które służy do plików binarnych i wpisuję tutaj dane 1.csv. Zapisz. Następnie zapisuję to do zmiennej. Tak więc mam tutaj moją macierz, która się nazywa dane, i w niej zapisuję to, co wczyta funkcja loadtxt z pliku dane 1.csv. Wyświetlmy na standardowym wyjściu to, co jest zawarte w dane. I tak jak widzimy, tu uruchomię funkcję. Widzę tutaj 1, 2, 3, 4, 3, 3, 3.
Tutaj oczywiście jest rozdział za pomocą tabulatora, co ja oczywiście mogę jawnie po prostu tutaj wpisać w programie delimiter i tutaj użyć tabulatora. Jak widać, niewiele mi to zmienia. Zobaczmy, jak wygląda pierwszy element naszej macierzy. Tu widać, że to jest 1, 3. Tak jak tutaj. Pierwsza linijka. Czyli ta funkcja robi w ten sposób, ta funkcja loadtxt robi w ten sposób, że czytuje pierwszą linijkę, zapisuje ją do naszej macierzy, sczytuje drugą linijkę, zapisuje ją jako kolejny element naszej macierzy i tak kolejne linijki. Oczywiście ja mówiąc tutaj, że używam T jako rozdzielenia, dzięki temu mam możliwość korzystania tutaj pierwszy element z dane i tutaj pierwszy element naszej dwuwymiarowej, czyli podaję wiersz i kolumnę, dostaję naszą jedynkę, albo 1 dostaję naszą trójkę. Gdybym tego nie użył, to nadal dostaję trójkę, bo on zauważył, że tam jest użyty tabulator. Ale co mnie tak naprawdę interesuje? Ja bym chciał, żeby 1, 2, 3, 4 znajdowało się jako ten sam element, w tym samym elemencie, a 3, 3, 3 znajdowało się w drugim. Także jak ja wpiszę tutaj dane 0, to będę miał 1, 3. Czyli tak jak tutaj mam kolumnę. A w tej chwili mam po wierszu. Czyli ja użyję transponowania macierzy. Jest w bibliotece NP transponowanie macierzy. To się transpose. Tutaj widać, że funkcja się nazywa transpose. I tutaj wykonujemy transponowanie macierzy. I teraz widać, że w pierwszym elemencie mam zapisane 1, 2, 3, 4, czyli tak jak miałem w mojej kolumnie 1, 2, 3, 4.
Natomiast w drugiej kolumnie, w drugim elemencie mam tą drugą kolumnę, która jest 3, 3, 3, 3, 3. I tutaj sobie zapiszę 2, 4, 6 i 8. Widać, że zapisało 2, 4, 6, 8. I następnie ja mogę jeszcze jedną rzecz. Co by się zdarzyło, gdybym miał tutaj x i y jako moje takie oznaczenie, żebym sobie zapisał, co znaczy dana kolumna. Jak widać, program się wysypał, bo on nie mógł tych stringów przerobić na float, czyli tutaj w tym przypadku nam się tutaj wysypało. Ale ja mu powiem, żeby przeskoczył jedną linijkę, czyli skip rows 1, i w tym momencie program będzie nadal dobrze pracował. Dlaczego? Bo tutaj wpisując jako parametr 1 dla skip rows, mówię, żeby przeskoczył tą moją jedną linijkę, czyli on zaczyna stąd, przeskakuje tą wartość 1 i zaczyna do tej mojej macierzy wpisywać te liczby. A następnie te liczby transponuję tak, że dostaję 1, 2, 3, 4 jako jeden element, a 2, 4, 6, 8 jako drugi element. To może mi się później przydać, żeby wykonać aproksymację na danych, które tutaj wykonałem, czyli przybliżenie wielomianu. A do tego użyję biblioteki NumPy, czyli wykorzystam polyfit, użyję dane 0 jako x, dane 1 jako y i wielomian pierwszego stopnia. I w takim razie w ten sposób wykonam aproksymację linią prostą tych danych, które znajdują się tutaj.
Co można zauważyć w tym momencie? Czyli moje dane A raz, które mam tutaj, punkty x 1, 2, 3, 4, y 2, 4, 6, 8, aproksymuje, czyli znajduje prostą, która przechodzi jak najbliżej tych punktów, aproksymuje prostą a razy x plus b i moje a wynosi 2, natomiast b wynosi w praktyce 0. Tak widać tutaj e do minus 15. I to by było w tym tutorialu wszystko. Dziękuję bardzo.